Ta sytuacja na pewno spotkała Was wiele razy. Eksplorujecie opuszczony obiekt i z początku wszystko idzie zgodnie z planem. Niestety, po paru godzinach zaczynacie się nadmiernie pocić, koordynacja ruchowa, jak i skupienie zaczynają zawodzić. A co gorsza, swędzi Was prawe kolano. Są to pierwsze oznaki zmęczenia, które uniemożliwi Wam dalszą eksplorację. Ale wcale tak być nie musi. Z pomocą przyjdzie Wam U.R.B.E.K.S, czyli uzbekistańsko-rumuński bezołowiowy ekstrakt konkretnych składników. Jest to napój energetyczny nowej generacji. Dzięki starannie wyselekcjonowanym naturalnym składnikom, wzbogaconym o najczystszą wodę z okolic Czarnobyla, U.R.B.E.K.S zapewni Wam energię na wiele godzin eksploracji. Denerwują Cię produkty testowane na zwierzętach? Spokojnie, U.R.B.E.K.S był testowany wyłącznie na ludziach. I oto, co mają do powiedzenia.
Kiedy po raz pierwszy spróbowałem urbeksu, straciłem przytomność na 15 minut. Gdy się ocknąłem, okazało się, że mam już nagrane 8 godzin materiału.
Ostatnio wypiłem dwa urbeksy. I to jeden za drugim. Już trzeci dzień eksploruję.
Jak widzisz, U.R.B.E.K.S to napój najwyższej jakości, więc pędź do sklepu, zanim sąsiedzi go wykupią. Uwaga, promocja! Do każdej puszki Urbeksu dodajemy nie jedną, nie dwie, ale trzy pieluchy. Przed spożyciem skontaktuj się z lekarzem, murarzem, tynkarzem lub farmaceutą. Możliwe działania niepożądane: skurcze mięśni, zgaga, mutacje genetyczne, nadżerka ścian żołądka, kamica nerkowa, marskość wątroby, nieświeży oddech, śmierć. Pełna lista działań niepożądanych dostępna na opakowaniu. Podmiot odpowiedzialny: Czarnobylskie Zakłady Oczyszczania Ścieków.
Na cały dzień eksploracji U.R.B.E.K.S. Doda ci energii.
Cięcie. Dobra robota, pani Sietra. Zrobili na tym dużo kasy.
Super, lubię kasę.
Może zaczniemy reklamować kolejny produkt?
Jaki?
Tampony?